Jest dużo silniejszą reakcją niż stres. Zawiera w sobie oczywiście elementy stresu jak najbardziej, ale jest to dużo silniejsza reakcja. Czyli my po prostu reagujemy w ten sposób na, no, można powiedzieć, jakieś przeciążenia, bo też mamy taki podział bardzo ogólny na kryzysy ostre, czyli takie sytuacje nagłe, niespodziewane, do których nie jesteśmy w stanie się przygotować w żaden sposób, bo to się po prostu zadziewa. Nie? Na przykład idę sobie ulicą i nie wiem, jedzie samochód, mnie potrąca. Jakby nie jestem w stanie tego przewidzieć. I to jest właśnie kryzys ostry, czy na przykład dostaję nagłą diagnozę choroby, czy nagłe zwolnienie z pracy, ale w ogóle się nie spodziewałam tego, że to się zadzieje. Nie? Czyli tutaj mamy takie sytuacje, do których absolutnie nie jesteśmy w stanie się przygotować i przewidzieć i one okazują się właśnie bardzo silne, bardzo zaskakujące, nagłe, no i jest ta reakcja takiego właśnie przytłoczenia, takiego przeciążenia, że nie jestem w stanie sobie poradzić, takiego trochę jakby załamania. No ale też mamy ten drugi typ, kryzysy chroniczne, które powstają jakby stopniowo. I u podłoża ich leży bardziej stres chroniczny, czyli tutaj można powiedzieć, że my sobie tak trochę gromadzimy, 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 trochę tak jak taka kropla symboliczna, która drąży skałę. Są takie stresory, które po prostu przychodzą, przychodzą i w pewnym momencie dochodzi do takiego, no jakby można powiedzieć, rozłamu.